Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale nowość z Lidla. Jest to pompka zanurzeniowa marki Parkside, model PRPA 20-Li A1. Zapraszam do oglądania. Jest to teraz nowość w sklepach stacjonarnych, jak i online. Koszt takiej pompy to 299 zł bez akumulatora, jak widzimy. Maksymalnie 2000 litrów wody na godzinę. Przepływ może przepompować maksymalnie 2 bary, ciśnienie robocze i tutaj mamy system klik, czyli ten standardowy ogrodowy. Mamy różne ustawienia timerów, czyli po 5 minutach ona się wyłączy, po 10 i po 15. Tutaj mamy pokazane na tych schematach, jak ta pompa właśnie podaje, że 20 metrów może być wysokości. Tylko musimy pamiętać, że ogranicza nas ten przewód, który tutaj jest. Ten przewód, dlatego tu jest pokazane, że ta puszka jest niżej zamontowana. Maksymalna wysokość tłoczenia to 20 metrów. Zwiększanie ciśnienia do 2 bar. Producentem jest Grizzly Tools. Także otwórzmy, zobaczmy, co jest w środku. I tak, w środku tutaj mamy ten zestaw akcesorii do mocowania tego panelu sterowania oraz tu widzę jeszcze jest do przyłączenia do pompy ten system, ten króciec. Następnie mamy wąż, dosyć taki solidny, widać, że porządnej jakości. I mamy dwa kartoniki. W pierwszym, tym od góry, znajduje się nasza pompa. Przekrój tej pompy tutaj od dołu to jest 8,5 cm, a wysokość około 18 cm. Tak ta pompa wygląda. Co mi się podoba w tej pompie, to właśnie, że tutaj jest mała średnica. I zobaczcie, bez problemu nam to wejdzie tutaj do tego otworu z baniaków tych słynnych. Także to mi się podoba, widać, że to jest przemyślane. Długość tego przewodu to jest 1,8 metra. Też jest taki fajny, wykonany z gumy. Co do pompy, tutaj mamy sitko, które należy co jakiś czas wyczyścić. Jak go się zdejmuje, tutaj trzeba nacisnąć te dwa bolce i wysuwamy. Tak, i tutaj sobie to sitko czyścimy i zamykamy w taki sposób. Tutaj musi trafić. Hops. I mamy drugi kartonik. Tu jest pewnie ten panel sterowania. No oczywiście. Tak on wygląda. Fajnie to wygląda. Tutaj od góry mamy ten panel sterowania.
Będziemy testować na niestety akumulatorze 2 amperogodzinnym, w pełni naładowany, ponieważ nie mam 4 amperogodzinnego akumulatora, a zalecany jest taki. Więc niestety, zobaczymy sobie, bardziej na tym filmie nie będziemy się skupiać, ile ta pompka przepompuje litrów, bo jest to wiarygodne, to co pisze producent na opakowaniu. Bardziej sprawdzimy, jaki jest czas pracy na baterii, niestety 2 amperogodzinowej. Mam nadzieję, że to będzie powyżej 2 minut i że zaraz nie wysiądzie. W pełni naładowana, świeża z ładowarki. Montujemy, zamykamy i tutaj zamykamy tym. Tu mamy przyłącze, tu jest takie wytłoczenie, dzięki właśnie któremu pasuje tylko w jednej pozycji. Zobaczcie, nawet tutaj są uszczelki, tutaj jest uszczelka, więc dzięki temu właśnie tutaj nie będzie się ta woda dostawać. Ok, zobaczmy teraz, jak ta pompa pracuje na sucho. Nie powinno się tak uruchamiać tej pompy, dlatego na krótko tylko pokażę. Uwaga, uruchamiamy. Tutaj mamy te 5 minut, 10, 15 albo sami wyłączamy. Wskaźnik naładowania baterii. Tutaj wykrzyknik, w razie jakby wody nie było albo akumulator nam się rozładuje, to ten wykrzyknik będzie się świecić. Przejdźmy teraz do testu. Zobaczmy sobie, co tutaj jest w tych akcesoriach. I mamy tak. Tutaj mamy do powieszenia, do przymocowania tego panelu właśnie w taki sposób. Mamy taki sposób montażu. Drugi, czyli mocujemy to. W taki sposób to montujemy. Tutaj zahaczamy o ten dolny, o górny i mamy klips, dzięki któremu możemy sobie ten panel cały powiesić. No i mamy oczywiście to przyłącze z uszczelką. Pamiętajcie, żeby tutaj uszczelkę dać. Hops. I tutaj mamy jeszcze ten wąż. Rozpakujmy go sobie. Trzeba uważać, żeby nie przeciąć tego węża. Jest dosyć długi. Możemy go również skrócić, jakby nie pasował. Tutaj to jest specjalnie poluzowane, bo jak widzicie, to można sobie wyjąć i skrócić ten wąż. Czyli tutaj sobie wkręcamy, zakręcamy i tą końcówkę podłączamy sobie do pompy. Tu równie dobrze możemy pominąć to i podłączyć zwykły wąż, jaki mamy. Ale z racji, że ja mam te baniaki, to mi się to przyda, bo zaraz wam powiem. Czyli tutaj montujemy Ok, i mamy zamontowane. Możemy sobie również z tego klipsu wyjąć. Tutaj od góry możemy chyba... Nie wiem, co tutaj jest od góry, o co tutaj chodzi z tą kulką. I będziemy przelewać 60 litrów wody. Zobaczymy, czy przeleje ta pompka i ile jej czasu to zajmie. Oczywiście będę liczył też czas pracy na akumulatorze, także daję tą pompkę i uruchamiamy. A będziemy pompować, żeby jeszcze nie było tak łatwo. Zobaczcie, 20-metrowym wężem tutaj do tego baniaka. I potem z tego baniaka, jak jeszcze starczy akumulatora, z powrotem wylejemy tą wodę. Teraz nie będę używał tego węża, bo to bez sensu. Podłączymy sobie od razu już ten wąż tutaj. Będzie widać też przy okazji stan naładowania akumulatora. Jeszcze sprawdzimy sobie na sam początek, jakie to ciśnienie daje i czy od razu pompuje. Także uruchamiamy. Jak słyszycie, jest cichutka bardzo. I już leci, pompuje. O kurde. To ma naprawdę mocne ciśnienie daje, naprawdę. Potem sobie porównamy jeszcze z ciśnieniem z kranu. W ogóle to nie wiem, czemu już się pomarańczowa kreska świeci. <laughs> Żeby się zaraz nie okazało, że minutę i będzie koniec akumulatora. Oby nie. Okej, czas start. O, teraz się jeszcze świeci zielona, widzicie? Czas leci, zobaczymy. No ma to ciśnienie, naprawdę. Kurde. I jest bardzo cichutka ta pompa. W porównaniu do tego hydroforu mojego, to jest naprawdę mega cicha. Już nie mówiąc o tych membranowych, co mają w środku membranę. Minęła minuta, także widzimy się, jak się wypompuje tą wodę albo się skończy akumulator. Ale na razie jeszcze jest pomarańczowe. Czyli minutę już pracuję na tym akumulatorze, półtorej minuty. I od razu przetestujemy sobie auto wyłączenie. Czy ta pompka się automatycznie wyłączy z powodu braku wody. Zaraz to sprawdzimy. Około 25 mm powinno zostać wody. I ona się automatycznie wyłączy. Jeszcze jest pomarańczowa kreska, także nie jest źle.
Trzecia minuta mija. Widzicie, już nie ma wody i zobaczymy teraz, czy ta pompka automatycznie się wyłączy. Widzicie? Sama się wyłączyła i tutaj się zaświecił przed chwilą ten wykrzyknik, świadczący o tym, że woda się skończyła. Także to jest fajne zabezpieczenie, ale jaki jest minus tej pompy? Bo jeszcze nie powiedziałem. Jak zamontujemy sobie na końcu tego węża pistolet i go zamkniemy, to pompa będzie cały czas pracować. Nie ma niestety, brakuje takiego właśnie wyłącznika ciśnieniowego, że jak tam zamkniemy, to ta pompa się wyłączy. To by już było mega po prostu. Ale i tak nie jest źle. Czyli mamy 3 minuty przepompowania około 60 litrów wody. Przypniemy sobie tutaj ten dołączony do zestawu wąż i idziemy do baniaku. Pamiętajcie, pompę nie wkładamy do baniaka za przewód, tylko jak już, to za wąż. W ogóle najlepiej by sobie tu było jakiś sznurek przywiązać i za sznurek. Także wkładamy pompę. Ty kur... Chwilę mija kolejne 3 minuty. Zobaczcie, akumulator dalej jest pomarańczowa kreska. Pompa tam sobie pracuje, jak widzicie. Jaki plus ogromny, ona jest bardzo cicha. W ogóle jej prawie nie słychać z daleka. Także to jest ogromny plus. No i mamy już pełną wanienkę. Idę wyłączyć, a dalej mamy pomarańczowe. Tak to wygląda.
Robimy taki śmieszny test. Tutaj będę sprawdzał od rogu tego stołu, ile metrów pompuje z kranu ciśnienie, a ile metrów pompuje ta pompka, czy jest mocniejsza od kranu. Także włączam teraz kran i tutaj przykładam i zobaczcie, to jest tutaj gdzieś, czyli na 1 metr. Teraz czas na pompkę, ten sam wąż uruchamiamy i również tutaj przykładam i mamy troszkę ponad metr. Czyli nawet można powiedzieć, że ta pompka jest trochę mocniejsza niż z kranu. Teraz zrobimy sobie jeszcze jeden test na przykładzie pistoletu. Zobaczymy, co się stanie, jak zamknę. Czy coś tutaj się stanie. Jak widzicie, ciśnienie daje naprawdę niezłe. Jest to no naprawdę mega. Tam daleko można podlewać. Zmieńmy sobie teraz. Teraz mamy taki deszczyk. Także bez problemu, zobaczcie, można tym podlewać. Naprawdę. No i teraz uwaga, co się stanie. Nic się nie stanie. Widzicie, pompka się nie wyłączy. Także pamiętajcie o tym, bo tak nie można za długo zostawiać. Ostatni raz już przepompuję z tej wanienki do baniaka wodę. Zobaczymy, czy jeszcze da radę ten akumulator. I idę tam zanieść ten wąż do baniaka. Czyli mamy już, widzicie, już jest czerwona kreska. Zobaczymy, czy da radę wypompować. Jak da radę wypompować, to wynik będzie taki, że na akumulatorze 2 amperogodzinnym maksymalnie jesteśmy pracować około 10 minut. Ten akumulator już też ma rok, trochę nawet ponad, więc też już nie jest w najlepszej kondycji. Niestety nie sprawdzę tych interwałów. Wierzę, że one działają. Mam za słaby akumulator po prostu. Musiałbym znowu ładować. Po prostu to jest taka, żeby na przykład podlewać sobie trawnik i za 10 minut ona się wyłączy i nie musimy przy tym stać. Ale możemy również ręcznie wyłączać. To jest taki chyba odpowietrznik, bo zobaczcie, jak wyłączę i włączę, to tutaj woda leci. Ale to tylko przez chwilę.
I znowu przetestujemy sobie jeszcze wyłączenie to automatyczne. Nie powinno się tak robić, ale chcę tutaj w ramach testu pokazać, że takie zabezpieczenie istnieje. I koniec wody. Zobaczmy. Widzicie? Mruga. Już teraz mruga. Wykrzyknik. Ale ja nic nie robię. Ona się sama wyłączy. Sama się wyłączyła, bo brakuje po prostu wody. Super. Słuchajcie, już nie będę więcej testować, bo to nie ma sensu. Zobaczymy jeszcze, bo tutaj jest czerwone. Chociaż jak widzicie, pomarańczowe jeszcze świeci. No to kurczę, z 15 minut myślę, że spokojnie ta pompka popompuje. Możemy jeszcze zobaczyć taką rzecz jedną. Czy ta pompka pompuje więcej niż się do niej wlewa z kranu. To możemy jeszcze spróbować. Tutaj jak widzicie woda z kranu się wlewa, poczekamy i uruchomimy tą pompkę i zobaczymy, czy będzie na zero, czy na przykład ta pompka będzie szybciej pompować. Jak ta pompka będzie szybciej pompować, to oznacza, że po prostu jest mocniejsza od ciśnienia w sieci wodociągowej. Myślę, że możemy włączyć. Czyli to już jest ponad 10 minut pracy tego urządzenia na tym samym akumulatorze. No i patrzmy, czy zmienia się ten stan wody. Jak widzicie, pomału, ale ubywa. Było mniej, znaczy było więcej tej wody. Zobaczcie, a zaczyna brakować wody. Czyli to jest naprawdę na plus dla tej pompki. Dobra, wyłączmy ją. Także jak widzicie, jak najbardziej na plus. Było gdzieś tyle, czyli tyle zdążyła więcej wypompować, niż doleciało wody z sieci. Dobra, niech tą resztę jeszcze wypompuję. Tutaj ten filtr też fajnie zatrzymuje te brudy. Oczywiście co jakiś czas trzeba go przeczyścić. No i dobra, wyłączmy. I tak to wygląda. Także jak widzieliście, pompa bez problemu daje rady. U mnie na pewno znajdzie swoje zastosowanie, bo teraz pomyślcie sobie tak. Brać tą pompę, ten hydrofor, wywozić go, potem trzeba go podłączać, prądu szukać, znaczy szukać.
Trzeba go do prądu podłączyć. To jest naprawdę wygodne. Przychodzę sobie, bo ja to zamontuję na stałe. Będzie to na stałe na dworze. Przychodzę sobie, daję akumulator i nie ma żadnego problemu. Oczywiście jest 3 lata gwarancji na to urządzenie, także jest naprawdę tutaj plus. Otwórzmy to sobie i zobaczmy tutaj jeszcze stan naładowania. Zobaczcie, tutaj jeszcze się świeci pomarańczowe, także na już trochę wyeksploatowanym jednak akumulatorze spokojnie 15 minut by ta pompka pracowała na 2-amperogodzinowej baterii. Także tu jest miłe zaskoczenie. Jest to bardzo duże obciążenie dla tego akumulatora, ale niestety jak ktoś nie ma, no to trzeba się tak ratować. Mam nadzieję, że za niedługo się już wyposażę w tą czwórkę, bo już tyle urządzeń mam, a wiecznie na tej dwójce. Trochę ta pompka kosztuje, to fakt, bo 300 zł za taką pompkę, no to nie jest mało, ale jak to mówią, za wygodę się płaci. To jest wygoda i tutaj nie ma o czym w ogóle dyskutować. Przychodzi się z akumulatorem, pyk i już możemy pracować. Oczywiście na zimę będę chować tą pompkę. Także cóż, na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Jest to nowość teraz, także zobaczymy, jak to długo popracuje. Mam nadzieję, że długo i bezawaryjnie. Także cóż, jeżeli pomogłem w wyborze, czy warto kupić właśnie taką pompkę, zapraszam do subskrybowania kanału, oglądania innych moich produkcji i widzimy się w kolejnych filmach. Dzięki, cześć!